Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy. Halo, halo, dzień dobry, tutaj Aga Marcinkowska. Dzisiaj słyszymy się w sześćdziesiątym dziewiątym odcinku podcastu Cuzamendokupy niemiecki w pigułce. E, mówimy dzisiaj o trybie rozkazującym Imperativ. Imperativ dla drugiej osoby, trzeciej osoby e, liczby mnogiej. Powtórzę, dla drugiej osoby i trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli dla wy, na przykład jakbyśmy powiedzieli zróbcie, chodźcie, wypijcie, siądźcie, lub dla trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli państwo, prawda? Niech państwo podejdą, niech państwo zrobią, niech państwo usiądą. To będzie tryb rozkazujący od właśnie trzeciej osoby liczby mnogiej. Co ciekawe, w niemieckim nie ma słowa niech. I jak to robią? Jak rozkazywać komuś na pan, pani? Dobra, ale zanim to oczywiście mam dla ciebie ciekawostkę. No i ciekawostka dzisiaj dotyczy y, takich kwestii motoryzacyjnych, ponieważ chciałam dzisiaj z tobą porozmawiać o torze wyścigowym położonym w Niemczech w miejscowości Nürburg w kraju związkowym Nadrenia-Palatynat. Nürburgring. Ring to jest pierścionek, ale też taki właśnie tor, ob, okrąg, okrężne coś. Nürburgring. Nürburgring jest bardzo, bardzo znany. Obecnie w poważniejszych międzynarodowych imprezach jest używana skrócona wersja toru stworzona w latach osiemdziesiątych. Istnieje też starsza, dużo dłuższa i trudniejsza trasa zwana Nordschleife. Zbudowana w latach dwudziestych dwudziestego wieku trasa biegnie wokół średniowiecznego zamku i wokół właśnie miejscowości Nürburg. Dlatego jest to takie wyjątkowe, jest to w górach Eifel. Jest wciąż używana. Ze względu na olbrzymią liczbę zakrętów i pułapek jest uważana za jeden z najtrudniejszych i najbardziej wymagających torów wyścigowych na świecie. Jeden z najbardziej znanych kierowców Formuły jeden, Jackie Stewart, nazwał tę trasę Green Hell, czyli zielone piekło. I to jest informacja, taka ciekawostka, jest specjalnie dla mojego patrona Karola, który kiedyś napisał na mnie na Instagramie i powiedział, że powinnam o tej ciekawostce powiedzieć. Więc przyszła kryska na Karola i mamy w sześćdziesiątym dziewiątym odcinku specjalnie dla ciebie e, ciekawostkę o torze wyścigowym Nürburgring. A teraz idziemy sobie do trybu rozkazującego dla drugiej osoby liczby mnogiej i słuchajcie, to jest jeszcze prostsze niż druga osoba liczby pojedynczej. Tam trochę się działo. Odejmowaliśmy umlauty, czasami dodawaliśmy e, jakieś takie cuda na kiju. Tutaj w zasadzie też musimy odmienić czasownik od drugiej osoby, tylko liczby mnogiej. Weźmy sobie znowu to nasze machen, prawda? Odmień czasownik od ihr, czasownik machen. Czyli jest wtedy ihr macht. Ihr macht. Wy robicie. Jak chcemy zrobić róbcie, to po prostu robimy macht. Co ja zrobiłam? Odcięłam ihr. Odcięłam ten zaimek osobowy. Po prostu macht i róbcie. Przyjdźcie.
Kommt. Prawda? Bo by było ihr kommt. Wy przychodzicie. Jak chcemy zrobić przyjdźcie, to robimy kommt. A jeżeli chcemy utworzyć tryb rozkazujący dla formy grzecznościowej, czyli dla tej trzeciej osoby liczby mnogiej, to wtedy musimy odmienić czasownik od trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli na przykład znowu to machen, tak? Jest sie machen, państwo robią. Jak chcemy zrobić um, niech państwo robią, to po prostu robimy machen sie. I nie ma tego słowa niech, prawda? Wystarczy zamienić na miejsca sie i machen. Już jest niech państwo robią. Niech państwo usiądą, niech państwo zjedzą, niech państwo coś tam. Prosta sprawa. Popatrzmy sobie na kilka przykładów. Essen. Essen to jest jeść. Wy jecie to jest ihr esst. Jak chcemy zrobić jedź, jedźcie, nie, jedzcie. Bo tylko polski to jest dopiero masakra. Jedzcie. Na przykład jedzcie dużo owoców i warzyw. To będzie esst viel Obst und Gemüse. Esst viel Obst und Gemüse. Jedzcie dużo owoców i warzyw. E, jak chcemy zrobić niech państwo jedzą, to po prostu będzie essen Sie, bo musimy po prostu odmienić Sie essen i zamienić kolejność. Essen Sie. Niech państwo jedzą. Tak? Na przykład essen Sie viel Obst und Gemüse. Niech pan, państwo, pani jedzą dużo owoców, bo zobaczcie, że Sie przecież to jest od pani, pan lub państwo. Mamy załatwione tyle osób. Weźmy sobie na przykład pić. Skoro mamy jedzcie, to zróbmy pijcie. No pijcie, pijcie szybko, albo pijcie dużo wody. To będzie trinken, tak? Odmieniam trinken od wy, czyli jest ihr trinkt, wywalam ihr i zostaje mi trinkt. Trinkt. Trinkt viel Wasser. Trinkt viel Wasser. Pijcie dużo wody. A jak będzie niech pan, państwo, pani piją dużo wody? Trinken Sie. Trinken Sie. Trinken Sie viel Wasser. Niech państwo piją dużo wody. Z pracowaniem. Jak tam będzie z pracowaniem? E, pracować to jest arbeiten. Wy pracujecie to jest ihr arbeitet. Arbeitet. Tak zrobimy pracujcie. Pracujcie szybko. Arbeitet schneller. Arbeitet. Arbeitet nicht so viel. Pracujcie nie tak dużo. W zasadzie to nie pracujcie tak dużo. Arbeitet nicht so viel. Albo niech pan, pani, państwo nie pracują tak dużo. Arbeiten Sie. Arbeiten Sie nicht so viel. Na przykład idziemy do lekarza i lekarz nam mówi, niech pani tak dużo nie pracuje. Arbeiten Sie nicht so viel. Arbeiten Sie nicht so viel. Ja tak ostatnio miałam, że lekarz mi powiedział, że mam tak dużo nie pracować i redukować stres. Ja mówię, nie ma problemu. Od jutra po prostu mam wywalone na wszystko. <laughs> Nie ma problemu. To jest bardzo proste. Nie stresuj się. Po prostu się nie stresuj. Okej.
E, to lecimy dalej. To, co mówiłam w ostatnim odcinku, że czasowniki rozdzielnie złożone są nadal rozdzielne, to tutaj się nie zmienia. Czyli anrufen tym razem weźmy. Anrufen znaczy dzwonić. Dzwońcie albo zadzwońcie do mnie. Ruft an, zadzwońcie. Ruft an. No bo co musimy zrobić? Odmienić anrufen od ihr. Czyli mamy tak, wy dzwonicie, to jest ihr ruft an. Wywalam ihr i zostaje mi tylko ruft an. Zadzwońcie wieczorem. Ruft am Abend an. Ruft am Abend an. Zadzwońcie wieczorem. Jak chcemy powiedzieć, niech pan do mnie zadzwoni wieczorem, albo po prostu niech pan zadzwoni wieczorem, albo pani, to będzie rufen Sie am Abend an. Rufen Sie am Abend an. Niech pani zadzwoni wieczorem. Jak zrobimy na przykład weź ze sobą, weźcie, przepraszam, weźcie ze sobą. Weźcie ze sobą to będzie mitnehmen, prawda? Mitnehmen. E, czyli weźcie to będzie nehmt mit, nehmt mit, nehmt die Bücher mit. Weźcie ze sobą książki. Nehmt die Bücher mit. Albo we, niech państwo wezmą ze sobą książki. Nehmen Sie die Bücher mit. Nehmen Sie. Albo pani, albo pan. Cały czas powtarzam. I teraz na samym końcu ostatniego odcinka powiedziałam, że haben i sein ma trochę tak od czapy. I tutaj też niestety to od czapy nie. Nie. To jest fajnie. Tu, to nie jest od czapy. To jest spoko. Tylko od tej drugiej osoby liczby pojedynczej, od du było tak trochę dziwnie, no bo tutaj jest taka sama zasada, że odmieniamy. Mamy haben, czyli wy macie, to jest ihr habt. Habt. I wtedy co robię? Odcinam ihr i zostaje mi habt. Czyli jak mieliśmy ostatnio nie bój się, to było hab keine Angst. Jeżeli chcemy powiedzieć nie bójcie się, to będzie habt keine Angst. Zobaczcie, że w mówieniu, jak jesteśmy gdzieś na ulicy i ktoś do nas tak mówi, to czasami ta jedna literka tak dużo zmienia, możemy tego nie dosłyszeć, prawda? Jest hab keine Angst albo habt keine Angst. Tam jest ty tylko dodane i już jest nie bójcie się. Um, haben Sie keine Angst. Niech pani się nie boi. Niech pani tu przyjdzie, niech pani się nie boi, tylko wyrwiemy zęba na żywca. Haben Sie keine Angst. Nie? A jak będzie bądźcie? Bądźcie spokojni. To będzie seid, ponieważ odmieniamy sein, być od, um, od wy, czyli jest ihr seid, wy jesteście. Żeby zrobić bądźcie, to robimy seid, tylko ten czasownik, nie? Seid ruhig. A niech państwo będą, tu jest trochę, no dobra, tu jest trochę od czapy, żeby nie było spokoju w tym niemieckim, musi coś być, nie? No i tutaj jest seien Sie. Jak było, było du w ostatnim odcinku, to było sei, sei. A tutaj mamy seien, seien Sie. To się pisze s, e, i, e, n.
Seien Sie. Niech państwo będą spokojni, albo niech pani będzie spokojna. Seien Sie ruhig, seien Sie ruhig. Uwaga, pamiętaj, że jeżeli stosujemy tryb rozkazujący, to trzeba na końcu zdania postawić wykrzyknik. Ja tego nie mówiłam też w poprzednim odcinku. Jak komuś rozkazujemy, to z wykrzyknikiem. Wtedy nie mamy wątpliwości, że to jest tryb rozkazujący, prawda? Seien Sie, kommen Sie, machen Sie, e, setzen Sie sich, proszę usiąść, tutaj też jest, tak? Dobra, jeszcze jedna rzecz. Rzadziej używamy, ale istnieje. Jest tryb rozkazujący też dla pierwszej osoby liczby mnogiej. I teraz jak to wygląda? Pierwsza osoba liczby mnogiej to jest wir. Ja mówiłam, że mamy tylko du, e, ihr i sie, ale możemy też zrobić chodźmy, zróbmy, napijmy się, e, weźmy sobie coś, tak? Do domu, e, z restauracji na przykład zamówmy coś, o, zamówmy, chodźmy. I teraz to będzie taka sama zasada jak od sie, czyli jeżeli chcesz powiedzieć chodźmy, to po prostu mówisz gehen wir. Chodźmy, czyli nie robimy wir gehen, my idziemy, tylko robimy gehen wir. Ej, gehen wir, chodźmy, nie? Gehen wir ins Kino, chodźmy dzisiaj do kina. Albo zróbmy, machen wir, machen wir das, zróbmy to, tak? Czyli dokładnie tak samo jak w przypadku tej trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli sie, machen Sie, kommen Sie, gehen Sie, to tu będzie machen wir, kommen wir, gehen wir i tak dalej. Zamieniamy po prostu osobę i czasownik na miejsca. Super! Tryb rozkazujący za nami, tam się nic więcej nie wydarzy. Porządne notatki z tym podcastem polecam sobie robić. Można sobie z tego zrobić naprawdę fajną lekcję niemieckiego, a jeżeli ktoś jest leniuszkiem i nie chce mu się pisać tych notatek, to ja was, za was te notatki robię i można je dostać, zostając moim patronem na portalu Patronite ukośnik Zusammen do kupy. Oczywiście wszystkie linki standardowo są w opisie odcinka. Jeżeli słuchasz na Spotify, na YouTubie czy gdziekolwiek na jakichś aplikacjach podcastowych, to zazwyczaj są opisy do odcinka. Trzeba sobie kliknąć i tam przejdziesz do wszystkich linków, do moich mediów społecznościowych, do sklepu, tam gdzieś się zapisać na newsletter, albo właśnie jak zostać patronem, wszystko tam jest. Dziękuję uprzejmie, słyszymy się w kolejnym odcinku już siedemdziesiątym. Masakra. Ciao, ciao! Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Zusammen do kupy.